Wieści w sprawie Kukulskiej nadeszły w ostatniej chwili. O świcie ogłosiła już oficjalnie. To jest ten moment. Natalia Kukulska ma za sobą bardzo pracowity i intensywny czas. Niespodziewanie w czwartkowy poranek zwróciła się do swoich fanów, by oficjalnie ogłosić pewną nowinę. Takiej wiadomości nie mogła dłużej utrzymać w sekrecie. Będzie się u niej niebawem naprawdę dużo działo. Natalia Kukulska to jedna z bardziej cenionych i lubianych gwiazd w polskim show biznesie. Zaczynała jako dziesięciolatka, odnosząc spektakularny sukces komercyjny. Jej pierwsze płyty sprzedały się w ponad 2 milionach egzemplarzy. W latach 90. wróciła z dojrzałym już materiałem i znów wielki sukces. Jej płyty Światło czy Puls pokryły się platynami, a przeboje nuciła wówczas cała Polska. Natalia Kukulska podjęła odważną decyzję. Potem jej popularność zaczęła jednak spadać. Piosenki w większości nie trafiały już na listy przebojów, co tłumaczyła tym, że nie chce już nagrywać prostych popowych hitów szytych pod radio. Poszła własną artystyczną drogą, co opłaciło się jej w przypadku płyty Czułe Struny z muzyką Fryderyka Chopina. Krążek świetnie się sprzedał, a ona zagrała w największych salach koncertowych w kraju, gdzie wystąpiła z najlepszymi muzykami i kompozytorami. Niedawno pochwaliła się, że w przyszłym roku pojedzie z koncertem do Japonii. W międzyczasie nie próżnowała. Choć ma troje dzieci, w tym małą jeszcze Laurę, znalazł czas na nagrywanie nowej płyty. Pierwszy singiel Dobrostan spotkał się z ciepłym przyjęciem, a Natalia oznajmiła, że po latach wraca jednak do bardziej popowego repertuaru. Czy nowe piosenki znów zagoszczą na listach przebojów? Okaże się i to już niebawem. Kukulska ogłosiła oficjalnie, to koniec. Natalia miała właśnie fanom coś ważnego do przekazania. Skończyła właśnie nagrania do nowej płyty. Komunikat nadała w czwartkowy poranek na swoim Instagramie.
Rozluźnienie jest, tekst się drukuje, gdyż nagrywam ostatni wokal. Oczywiście nie w moim życiu, tylko na moją nową płytę. To jest ten moment, ogłosiła w relacji. Potem dodała kolejną storkę, by już radośnie ogłosić, że to koniec pracy nad nowym krążkiem. Czy to oznacza, że nagrałam całą płytę? Mamy to, mamy nasz dobrostan, dodała uradowana. Płyta Natalii ma się ukazać w październiku. Fani z pewnością już nie mogą się tego doczekać.